Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rozważań. Z Księgi Apokalipsy, pierwszy rozdział, 10 werset. Doznałem zachwytu w dzień pański i posłyszałem za sobą potężny głos, jak gdyby trąby. W dzień pański, w niedzielę, w dzień zmartwychwstania i zesłania Ducha Świętego mamy być bardziej otwarci na dary i łaski Pocieszyciela. Osiągniemy to dzięki temu, iż w tym świętym dniu więcej czasu poświęcimy dla Pana Boga. Duchu Święty, dodaj mi świętej gorliwości, abym coraz bardziej dzień święty święcił. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i DuchŚwięty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do jutra.